Witam. Czas próby dla ludzi. Mamy teraz taki czas próby. Bardzo dużo ludzi musi wybrać, która strona jest, że tak powiem, bliższa dla nich. I tutaj to, coś tam szykuje w Sejmie, to jest też dla nich czas próby, dlatego że co niektórzy tak stali trochę po jednej stronie, trochę po drugiej, a teraz jeżeli opowiedzą się już za, za tą ustawą, no to już odetną się całkowicie od tej dobrej strony, od tej boskiej strony. Przejdą już całkowicie na tą stronę mroku. I to, to możemy zobaczyć, ale tak nie musi być. Możemy działać jak kiedyś i zachęcam wszystkich, dlatego że tak by było najprościej. Niech wszystkim będzie jak najlepiej. Im również. Słuchajcie, ten, kto jest po stronie tego mroku, różni się od tych istot pozytywnych, od tych stronie, od tych, którzy są po stronie Boga, światłości, bezwarunkowej miłości, no praktycznie wyłącznie tym, że, że mają olbrzymi deficyt bezwarunkowej miłości. Więc oni zwracają na siebie uwagę na wszystkie możliwe sposoby, aby ci, którzy mogą ich obdarować tą bezwarunkową miłością, aby to wreszcie zrobili. Tak powinniśmy do tego podejść. I jeżeli ktoś zwraca na siebie uwagę i on no, czyni zło albo usiłuje czynić zło, to my zawsze możemy wysyłać tej istocie tą bezwarunkową miłość. No ta istota być może nawet nie wie, jak ta bezwarunkowa miłość wygląda, więc należy jej po prostu to umożliwić, aby ta istota doświadczyła tej bezwarunkowej miłości. I na tej zasadzie możemy zmienić świat. My nie życzymy im źle. Bezwarunkowa miłość to jest najwspanialsze, co istnieje. Więc jeżeli komuś wysyłamy bezwarunkową miłość, to ta bezwarunkowa miłość wraca do nas. Więc tak naprawdę sobie to robimy, wysyłamy. A przy okazji ta istota, która odcięła się od tej bezwarunkowej miłości, ma możliwość doświadczyć tej bezwarunkowej miłości.
I teraz akurat jest czas, gdzie powinniśmy to robić. Oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem, możemy prosić o kulę boskiego światła, która otacza cały ten budynek tego Sejmu. Jeśli to będzie jakieś zdalne, to indywidualnie każda istota, która będzie głosować gdzieś tam, to aby tą istotę ta kula boskiego światła otoczyła i jednocześnie ta kula odcina od zasilania tego mroku. Bo tu mamy, widzicie na pewno, że, że te istoty są podpięte do tej negatywnej energii, energii mroku. I, i oni są po prostu jak marionetki, tam sznureczkami pociągani, wygadują tam jakieś takie no, niezbyt mądre rzeczy, straszą, zastraszają. To wszystko, co mamy, to wszystko jest oparte na strachu. Przestają się ludzie bać po wszystkim. A ludzie w końcu się przestaną bać, bo mają bardzo dużo dowodów, jeszcze więcej tych dowodów zejdzie. I jeżeli ludzie zobaczą, jaka jest prawda, te istoty tutaj nie mają żadnych szans, aby coś mogli jeszcze komukolwiek zaszkodzić. Czas działa na naszą korzyść. Tak naprawdę no już po nowym roku idzie ta światłość, szala się przechyliła na stronę światłości. To, co teraz widzimy, to są takie ostatnie podrygi tych negatywnych energii, że próbują, że tak powiem, jeszcze tak wrednie coś zadziałać. Działają przeciwko sobie. Zresztą, słuchajcie, no nie wiem, czy kiedykolwiek w Polsce jacyś tam donosiciele, konfidenci byli szanowani. Więc gdybyśmy dzisiaj zobaczyli, kto jest tak naprawdę konfidentem i on by się ujawnił całkowicie i, i kogoś tam podsypał, jak to mówią, no to, to może by nam było też potrzebne, abyśmy wiedzieli, kto jest kto. Pewnie ich dzieci by się ich kiedyś wyparły. Pewnie to też byłoby potrzebne, ale w sumie po co nam to? Sam nie wiem, co jest lepsze. Być może jest nam potrzebne, nam, może nie nam, ale ludziom jest tak potrzebne przyłożyć <laughs> z grubej rury, żeby w końcu przejrzeli na oczy. Nie wiem, sam nie wiem, co mam o tym powiedzieć. Ja będę działał, ja tylko będę mógł, aby tutaj ta ustawa nie przeszła. Powiem tak, jakie mam możliwości energetyczne, takie wykorzystam. I was też bardzo proszę, abyście działali. I, i no, ja, że tak powiem, postaram się być tam wewnątrz, w tym budynku, energetycznie oczywiście, i działać jak tylko potrafię.
Wy również możecie to po prostu sobie wyobrazić, że tak się dzieje. Bardzo wielu z was ma takie możliwości, więc możecie sobie wyobrazić, że tam jesteście w tej kuli boskiego światła, kuli, której wcześniej powiedziałem, że otacza ten budynek wewnątrz. Jest boska energia miłości i światła, odcina to od mroku te istoty, które tam będą głosować. Możemy jeszcze poprosić: Boże, proszę Cię o słup boskiego światła, które wypełnia tą kulę boską, bezwarunkową miłością, światłością, która wypala całkowicie cały ten mrok. I wtedy będzie jeszcze świetliściej, jeszcze lepiej. Im więcej tych istot po tej boskiej stronie będzie tam wewnątrz, będzie wyższa wibracja. Możemy to zrobić bardzo prosto. I działajmy. Ma być dobrze. A jeżeli ma być tak, że oni to przepchną, słuchajcie, moim zdaniem jest to <laughs> praktycznie śmiechu warte. No nie wiem, to, to ma tylko zastraszać. To ma tylko zastraszać. I, i tutaj widzicie, jak daleko tym strachem zaszli. Znaczy daleko, niedaleko. Ja uważam, że nawet czterdzieści procent osób w Polsce nie jest zaszprycowanych. To oni doskonale o tym wiedzą. Zresztą wiecie o tym, że i placebo, i różne kombinacje, i na papierku, i tak dalej. No, nawet nie całe czterdzieści procent, więc <laughs> przewaga jest <laughs> po tej naszej stronie. I oni doskonale o tym wiedzą i będą już przestawiają żagle, bo wiatr wieje w drugą stronę i to na całej ziemi już, już po prostu idzie pozytywna energia. I oni będą próbowali tutaj znowu jakiś taki okrągły stół pewnie wymyślić, żeby mieć po prostu zaplecze. To, to będziemy tutaj to obserwować. To jest wszystko śmiechu warte. No, ma być dobrze i koniec. Dla nas na pewno będzie dobrze. A oni co sobie nawywijali, no to już jest ich problem. Niech oni się martwią. My wysyłamy im bezwarunkową miłość. Do nas ta bezwarunkowa miłość wróci. A co oni z tą bezwarunkową miłością uczynią? Ich wybór. Niech im będzie jak najlepiej. Może wreszcie przejrzą na oczy. Widzicie, już na świecie tutaj wszystko się otwiera, a nasi próbują dokręcić śrubę, dlatego że no my, <laughs> bo my Polacy pokazaliśmy, pokażemy światu, że można inaczej, że nie, nie da się Polaków zastraszyć. I tu, tu o to chodzi, że próbują jeszcze tak mocniej straszyć, ale to jest śmiechu warte. To jest w ogóle śmiechu warte, o, tak to powiem. Zresztą Pożyjemy, zobaczymy. Ja wiem, że będzie dobrze. I musi być dobrze, bo my tak chcemy. Więc tego się trzymamy. Oczywiście możemy prosić o rozświetlenie tych istot, każdego otoczyć, to wyobrazić sobie, czy poprosić, Boże, proszę Cię o otoczenie każdej z tych istot, które będą głosować, otoczenie kulą boskiego światła. Ta kula wypełnia się boską, bezwarunkową miłością, światłością i musi być dobrze. Jak sobie zagłosują, to będziemy widzieć. Ja uważam, że tu jeszcze coś próbują wykombinować, a, a tym próbują odwrócić uwagę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie dobrze. Jakby nie było, to będzie dobrze, bo na końcu będzie światłość. <laughs> Na końcu. <laughs> Wkrótce będzie światłość i to już taka, że nikt nie będzie mógł tego podważyć. A co się z nimi stanie? Ich problem. Zobaczymy. Więc jest dobrze, będzie tylko coraz lepiej. Musi być dobrze. Trzymajcie się. Powodzenia.